Dzień dobry Państwu. siódmego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku i chciałem się podzielić obserwacją. W swojej historii życia obserwuję coś takiego dopiero drugi raz. Jednoroczna siewka wysiana w tym roku i oto ma tutaj zawiązki na kwiatostan. Tego typu siewki są kandydatami na odmiany, które mają szansę dawać dziewięćdziesiąt do stu procent zawiązków w pączkach bocznych na owoce, czyli no, mają szansę osiągać bardzo wysoką lateralność. Inne sieweczki z tej samej, z tych samych zasobów genowych rosną zdrowo, pięknie, ale takich fenomenalnych zjawisk na razie nie pokazują. Co będzie dalej? Jak zwykle czas pokaże. Przed nami przykład wspaniałego potencjału biologicznego, jaki jest możliwy do osiągnięcia w gatunku orzech włoski, juglans regia. Ta oto sadzonka jest drugi rok od wysiania, podpędzana, żeby przyspieszyć rozwój wegetatywny. I na metrowej sadzonce mamy raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj też był kwiatek, ale przemarzł. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć kwiatuszków. U wielu odmian krajowych na taki wynik trzeba by czekać cztery pięć lat po zaszczepieniu, a tutaj mamy taki wynik drugi rok po wysianiu. Takie rzeczy cieszą moje oczy. Kolejny słodziak i dwa, pięć, siedem, osiem zawiązki na osiem orzeszków. Tutaj zawiązków również sporo. Są to typy o pochodzeniu azjatyckim, półpustynnym, więc często są nieprzystosowane do dużej wilgotności powietrza. I tak oto tutaj na tym egzemplarzu już widzimy plamy od bakteryjnej zgorzeli na liściach.
W warunkach półpustyń, gdzie wilgotność powietrza jest bardzo niska, typy te mogą rozwijać się i owocować zdrowo, gdyż nie ma presji chorobotwórczej. Nasze warunki klimatyczne są dużo bardziej wymagające. Czy te typy będą u nas w stanie rozwijać się i służyć prawidłowo? Czas dopiero to pokaże. Tak czy siak, widok jest to przyjemny dla każdego, dla oka każdego, kto specjalizuje się w orzechach. Przedstawiam Państwu piękne przykłady drugiego kwitnienia na typach w drugim roku posiewie, na typach wysokoplennych. Estetycznie jest to bardzo piękny element tychże typów. Zwiększa on też częściowo szanse na plon, jeżeli przemarzną w procesie przymrozków wiosennych kwiaty z pierwszego rzutu. Później wytwarzam, tak jak tutaj zrzucony jest kwiatek z pierwszego kwitnienia, natomiast tutaj na skutek dostatków cukrów formuje się nam kwiatostan groniasty na drugi rzut kwitnienia. Także nawet jeżeli stracimy pierwsze kwiaty, to jest jakaś szansa na owoc z kwiatostanów kwitnących drugi raz. W sensie w ujęciu plantacyjnym nie ma to żadnego znaczenia pozytywnego, ponieważ owoce powstałe z kwiatostanów kwitnących w późniejszym terminie są bardzo drobne, ale jeżeli uprawiamy orzecha dla celów amatorskich, to lepiej mieć małe, ale jednak mieć, niż mieć krzew, który świeci pustą koroną. Przed nami przykład skrajnego braku odporności na porażenia od bakteryjnej zgorzeli. Odrobinę wilgoci wiosennej i liści już prawie nie ma. No taki typ nadaje się tylko do kasacji. Typy azjatyckie z półpustyń azjatyckich generalnie mają niską odporność. Jak widzą Państwo, te liście tutaj sztuka za sztuką są mocno uszkodzone wilgocią.
No ale cóż, jak się ewoluuje w innych warunkach klimatycznych, to inne cechy są potrzebne. Tutaj mamy krótką serię hybryd, czyli kierunkowych krzyżówek. I co tu chciałem Państwu pokazać? Raptem cztery sztuki, bardzo króciutka seria. Tutaj jest egzemplarz, który zakwitł na owoc w drugim roku po wysianiu, przy wysokości tamte trzydzieści centymetrów. Tutaj jest drugi egzemplarz, wysokość prawie metr, żadnych kwiatów. Znów egzemplarz, który zakwitł przy wysokości dwadzieścia trzydzieści centymetrów na owoce, których tutaj mamy trzy sztuki. I kolejny egzemplarz, dużo, znów dużo silniejszy, ale pozbawiony kwiatów i owoców. Jest to klasyczny przykład antagonizmu yy, wzrostu wegetatywnego w stosunku do potencjału rozrodczego. Osadzanie kwiatów, jak i owoców kosztuje energii. Orzech jest produktem wysoko oleistym, więc tej energii na wyprodukowanie owoców potrzebuje bardzo dużo. Ważne jest, aby tutaj zaznaczyć i uwzględnić w swoich ocenach typów, iż jeżeli mamy typ, który nie rośnie, gdyż zawiązuje dużo kwiatów i dużo owoców, to jest to zjawisko pożądane w naszych nasadzeniach. Natomiast jeżeli mamy typ, który ani nie rośnie, ani nie zawiązuje kwiatów, jest to wtedy skutkiem tylko i wyłącznie bardzo słabej sprawności fizjologicznej. I typy o bardzo słabej sprawności fizjologicznej czy fotosyntetycznej, jak S K zero cztery, Albi, Targo, powinny być sukcesywnie wywalane z użytkowania, bo ich zdolność przekształcenia światła na plon jest bardzo nikła. Elementy, tutaj Państwo mają elementy długofalowego programu hodowli realizowanego przeze mnie. dwudziestego szóstego kwietnia, a te pączki na razie nawet nie są nabrzmiałe. <clears throat> Są to hybrydy z mojej selekcji, którą nazwałem super późny.
Narzekam na to, że większość odmian nie daje u nas bezpieczeństwa produkcji na skutek zbyt szybkiego początku wegetacji. Te hybrydy, czyli produkt hybrydyzacji, sztucznego zapylania, mają szansę w przyszłości tą lukę zapewnić. Nic wartościowego nie da stworzyć się na szybko. Wszystko wymaga lat pracy i ocen, ale jak to mawiali przodkowie, bez pracy nie ma kołaczy. trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, a te gagatki dopiero stopniowo budzą się do życia. Podobnie ma tylko późny od George'a Dicum, którego państwa stop-, pa-, którego Państwu stopniowo udostępniamy. Jest to bardzo późne, czy bardzo późne rozpoczynanie wegetacji jest bezcenną cechą w naszych, jakżeż dalekich od optymalnych warunkach klimatycznych. Tutaj jeszcze pąk w zasadzie dopiero grubnący. Na takie rzeczy czekałem.